Zaczynamy konsultację.
Najważniejsze jest przed treningiem biegowym, aby się dobrze rozgrzać, żeby nie było żadnej kontuzji. I no i tyle, nie?
Biegamy po to, aby poprawić swoją kondycję fizyczną.
Jesteśmy właśnie po porannym rozruchu. Są to drugie konsultacje kadry narodowej kadetów w wersji Kick Light.
To, co żeśmy robili yy, wcześniej, czyli rozstrzygnięcie konkursu.
Jest, jest jeden?
Jeden.
Okej.
Dobra.
Mam otworzyć oczy?
I przeczytaj.
Lena Leończyk. Justyna Wojtowicz.
Okej, gratulacje dla nich, zostajecie. O właśnie, gratulacje.
Widać po zawodnikach pełną mobilizację, rywalizację również, ponieważ są to ostateczne konsultacje i już w tym momencie zostanie wybrana ścisła kadra, która wyleci do Budapesztu na Mistrzostwa Świata.
To nie pomoże, bo on jeszcze widzi. Uderza, załóżmy, teraz mnie nie widzi, tak? I ja mogę z nogą sobie zrobić co chcę, bo mnie nie widzi na przykład, nie? Nie ma znaczenia, w które tempo wejdziemy.
Generalnie jest ogromny potencjał.
O!
Dobra, Hubert i... Dawaj. My musimy siebie rozumieć. Jeżeli ja powiedzmy swoją metodą, czy trener Jarek wam powie, doradzi, co należy robić podczas maty, no to my musimy siebie nawzajem rozumieć. Tymi głównie preferuję cały czas. O właśnie. I głęboko, zakroszło, wykroszło przechodzi. O właśnie, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej. Teraz od razu lot.
Jest czas na trening, ale też jest czas na rozrywkę.
No cóż, jeszcze dzisiaj kolejna partia sesji sparingowej. Wczoraj żeśmy zrobili ponad dwadzieścia walk. Biorąc pod uwagę, ilu trenerów wspiera kadrę kadetów, napawa to podziwem i z, z mojej strony i z tego miejsca bardzo im dziękuję. A poza mną właśnie ten sztab trenerski uzupełniali Wojtek Wiertel, znakomity trener, Bartek Mięciuk, oczywiście mój asystent Jarek Piechotka, oczywiście też Przemek Kierpacz, no i oczywiście jeszcze też znakomity zawodnik niegdyś i znakomity trener Leszek Kołtun. Także też tutaj swoim, swoją osobą bardzo mocno wspiera.
Właśnie odbywa się pierwszy poranny trening. Mamy teraz trening techniczno-taktyczny i pracujemy nad kontrami na ciosy proste oraz na low kicki i staramy się za każdym razem wykończyć akcję podwójnym lub potrójnym low kickiem.
Minimum cztery pięć uderzeń, nie? Dobra, pracujemy. Sam decyduję. O właśnie! Tylko szybszym ze zrywem przejście, nie? Jeszcze raz pracujemy. Raz w lewo, raz w prawo. O tak, nie? I teraz prawy low kick.
To tyle. Trzymamy kciuki za to, ażeby nie było kontuzji i żebyśmy dobrze wpasowali się w mistrzostwa.
Wraz z całą kadrą idziemy na zamek biskupów chełmińskich w Lubawie.
Czy wiemy w ogóle, w jakim miejscu jesteśmy? Ten zamek w zasadzie zanim powstał, to był taki gród drewniany i na przełomie tysiąc trzysta trzeciego roku, drugiego do tysiąc trzysta dwudziestego szóstego roku zaczął być rozbudowywany i to inicjatorem był nikt inny jak taki biskup chełmiński, który nazywał się Arnold. W tysiąc pięćset czterdziestym piątym roku uległ ten zamek zniszczeniu, ponieważ tam tu, tu był ogromny pożar, zresztą Lubawa też ucierpiała. Przedostało się do diecezji pelpickiej.
Prusy. Prusy były nie do podbicia. Jest tutaj taka historia, w tysiąc dwieście sześćdziesiątym trzecim była bitwa i ci Prusacy z ramienia Monte, takiego wodza, miał plemię Natangów, bo tu było mnóstwo takich plemion pruskich, pogonili samych Krzyżaków. Tutaj nawet pod zamkiem biskupów chełmińskich zbliżył się Jagiełło.
Masę trzeba robić na kadrze oraz pozdrawiam całą moją rodzinę.